Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny ostatni dzień września witam Was Olga z Wielkiego Buka. Wchodzimy w październikową fazę i teraz dopiero prawdziwa jesień da o sobie znać. Ale jak wiecie, ja uwielbiam jesień, pomimo że ta przejściowa faza już mi się dała we znaki. Mimo to wcale nie mam jesieni za złe i nawet przygotowałam dla Was taki tematyczny tag. Ten tag z miłości do jesiennej aury stworzyła Książkopatia i link do jej oryginalnego tekstu znajdziecie pod tym filmikiem, koniecznie odwiedźcie Książkopatię. A jak wiecie, ja uwielbiam jesień, więc nie było innej opcji, musiałam wypożyczyć ten tag. Razem z księgarnią internetową Woblink, do której link znajdziecie poniżej, zapraszamy Was na jesienny book tag i na konkurs. To co? Zaczynamy. Przed nami 5 jesiennych pytań. Kocyk, herbata i książka, czyli powieść idealna na jesienne wieczory. Sądzę, że na taki jesienny wieczór idealnie sprawdzi się na przykład miniaturzystka Jessie Barton. Ale od razu Wam tutaj zaznaczę, że to jest bardzo kobieca powieść, bardzo realistyczna i zupełnie nietypowa. Ukrywa w sobie treści, przesłania, jest pełna symboli i skrywanych emocji tłumionych przez społeczeństwo holenderskie XVII wieku. Jest piękna i bardzo na czasie, dlatego że pod pozorem opowieści o samotności i o tajemnicy mówi o tolerancji i o mniejszościach. Kalosze i kałuże, czyli książka, która zapewniła Tobie wiele frajdy. Są dwa elementy, które mogą mi zapewnić gwarantowaną frajdę. Po pierwsze jest to horror, dlatego że bardzo lubię się straszyć, a po drugie są to dinozaury. I dzisiaj wybieram Park Jurajski Michaela Crichtona. W dzieciństwie marzyłam o tym, żeby zostać paleontologiem, no ale oczywiście jakby życie zweryfikowało te marzenia, ale do dzisiaj cierpię na dinozaurzą manię. Hulający wiatr, czyli powieść, która targała twoimi emocjami. Będzie to powieść listopadowa, mroczna i okrutna, czyli Ciemno prawie noc Joanny Bator. To jedna z tych powieści, która raz przeczytana zostaje w głowie i powraca do nas w najmniej spodziewanych momentach. Wywołała u mnie ból brzucha, paniczny niepokój i poczucie wiecznego zagrożenia. Do czytania przez całą jesień, ale przede wszystkim w listopadzie, bo to właśnie w listopadzie można wyjść z domu i już nigdy nie wrócić. Deszczowa pogoda, czyli ogromny wyciskacz łez. Jedynie kilka książek w moim życiu tak naprawdę poruszyło moje serducho, ale z jesienną aurą kojarzy mi się przede wszystkim niezastąpiona Złodziejka książek Markusa Zusaka. Opowieść o wojnie, o śmierci, o traumie, ale też o tych wszystkich dobrych uczuciach, które można odnaleźć nawet w chwilach tej największej rozpaczy. To absolutnie uniwersalna i wzruszająca opowieść o magii i o sile, jaką mają słowa. Złota polska jesień, czyli królowa trzeciej pory roku. I to, kochani, jest powieść, która okazała się być jedną z najlepszych książek tego roku. Została wydana co prawda jesienią, ale z jesienią nie ma już za bardzo zbyt wiele wspólnego. I są to Dziewczyny Emmy Cline, czyli jedna z najbardziej dziewczyńskich opowieści o dorastaniu, o dojrzewaniu i o stawaniu się kobietą ostatnich lat.
A jednocześnie jest to potworny thriller oparty o prawdziwą zbrodnię. Napisany w wyjątkowy sposób, w pięknym stylu, zawieszony w upalnym białym słońcu kalifornijskiego lata. A tak się akurat, kochani, składa, że księgarnia internetowa Woblink przygotowała dla Was jeden e-bookowy egzemplarz Dziewczyn Emmy Cline do wygrania. I tym razem moje pytanie konkursowe brzmi, jakie jest Wasze najpiękniejsze wspomnienie minionego lata? Konkurs trwa do 9 października do północy, a na dniach wylosuję jednego zwycięzcę. Mam nadzieję, że jesienny book tag w moim wykonaniu Wam się spodobał, a teraz czas na nominacje. Oczywiście wszyscy czujcie się zaproszeni, podsyłajcie mi linki do swoich tagów w komentarzach albo w wiadomościach, ale mam tutaj trzy osoby, które szczególnie muszą poczuć się wyróżnione. I są to Weronika z Księgarki, Paweł z P42 i Karolina z Caroline in the Bookland. I to wszystko na dziś. Żegnamy wrzesień, witamy październik, a Wy, kochani, pamiętajcie, żeby zajrzeć też dzisiaj na bloga i pamiętajcie, że znajdziecie mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Oczywiście, jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo zawsze tutaj coś się dzieje. I oczywiście życzę Wam, żeby Was nie złapał jakiś robal, tak jak złapał mnie i moje gardło. To co, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!